Te 20 minut głębokich oddechów, przypuśćmy 20, w zależności od osoby, powoduje to, że nasz umysł, przypuśćmy, wykonasz ten trening oddechowy przed turniejem tenisowym bądź przed treningiem i jeżeli będziesz potrafiła się skupić na tym oddechu te 20 minut głębokich oddechów, to spowoduje, że później podczas meczu bądź treningu będziesz miała większą koncentrację. Nagle wychodzisz później na kort, jak sobie zrobisz taki trening oddechowy, w zależności jak długo tam potrzeba, i nie dość, że na prawie cały mecz to wystarczy, w zależności tam jeszcze powiem, co w meczu trzeba robić, to wtedy te myśli, ten nasz umysł jest spokojniejszy. Że wtedy, kiedy przyjdzie te stresowe sytuacje, ważne punkty, kiedy zaczyna w głowie się tutaj po prostu wir cały, nie? Też tak masz pewnie czasami. Nie, twój umysł jest spokojny. I to jest naprawdę super. To jest to, co jest właśnie potrzebne w tenisie. Nie? To jest umiejętność skupienia się na danym punkcie, na danym uderzeniu, ponieważ od tego zależy później gem, set, mecz. Że te głębokie oddechy powodują, że jesteśmy tu i teraz. I zobaczcie, tutaj mamy, jest pokazane, jak płynie płyn rdzeniowo-mózgowy. Zobaczcie. I właśnie poprzez te głębokie, odpowiednio wykonane oddechy, ten płyn rdzeniowo-mózgowy zaczyna płynąć wokół naszego kręgosłupa. Tak? I on powoduje, ten przepływ tego płynu, że nasza szyszynka zaczyna pracować. Tak? Tutaj mamy, możecie zobaczyć, ona jest tutaj umiejscowiona i ten płyn jakby, można powiedzieć, tak jakby rzeka powoduje, jak jest młyn przy rzece, że zaczyna pracować ten młyn, nie? Zaczyna mielić. Tak samo jest tutaj. Te oddechy, jak mocno nabieramy tego powietrza, powodują, że ten płyn rdzeniowo-mózgowy, on zaczyna płynąć, szyszynka zaczyna pracować i co ta szyszynka robi? Ta szyszynka jest to właśnie gruczoł znajdujący się w mózgu. Jej zadaniem jest wytwarzanie hormonów, które wpływają na funkcjonowanie określonych narządów i tkanek. Tak? To też szyszynka w naszym mózgu. Z jednym z hormonów to jest serotonina i on odpowiada za nasz nastrój i za szczęście. To jest hormon szczęścia tak zwany. Nie? I dzięki serotoninie jesteśmy bardziej szczęśliwi i też bardziej myślimy pozytywnie, ten nasze nastawienie jest. I tutaj jest też bardzo ważna rzecz. Szyszynka wytwarza DMT, związek chemiczny, dzięki właśnie któremu jesteśmy bardziej tu i teraz. Możecie zobaczyć na przykład po tej naszej sesji króciutkiej w sumie, daje tak czuć troszeczkę te ręce, ten umysł jest spokojniejszy. To było